No i na gorąco. Taka ciekawostka. Wiem, że będziemy mówili o każdym jakimś punkcie kompleksu Riese. W tym momencie jestem na stawach na ulicy Leśnej w Głuszycy, a tak naprawdę na czwartym stawie. Powyżej jest piąty. Zjeżdżałem z lasu i taka mała ciekawostka. Powiem Wam od razu. Stawy w Głuszycy nie są związane z Riese. To jest budowla znacznie wcześniejsza, zrobiona dla zakładów włókienniczych, no ale dorabiając historię, można powiedzieć, że w czasie II wojny światowej też się przysłużyły produkcji zbrojeniowej. I taka ciekawostka, teraz zobaczę tak naprawdę, co się wydarzyło. Czwarty staw i piąty podlegały rekultywacji, były robione i teraz kto chce zobaczyć, co jest na dnie czwartego stawu, to może przyjechać, bo jeszcze nie wiem z jakich przyczyn, ale w tym momencie jest pusty i wody w nim nie ma. Taka mała ciekawostka. Rzadko to się zdarza, więc kto chce, niech przyjeżdża, niech ogląda, niech patrzy, bo nie wiadomo, ile czasu ten taki stan będzie się niósł. No ja tak właśnie podejdę po koronie, przyjrzę się. Słuchajcie, i teraz jeszcze szybki taki właśnie dygresja. Wiele osób wierzy w to, że stawy związane właśnie były z kompleksem Riese. Legendy do tego są dorabiane. Legendy są jeszcze dorabiane takie dodatkowe, że jak to się mówi, że tutaj pod stawem niby miał być jeszcze jakiś schron zrobiony, w ogóle jakieś tajne przejścia i w ogóle. No nie, słuchajcie, nie, tak nigdy nie było. Oczywiście wypływ ze stawu jest, który jest takim sobie chodniczkiem, który można sobie podejść. To jest wypływ ze stawu. Tu mamy studzienki z tego stawu, który można było regulować tak samo wodę, wypływ. Kawałeczek niżej już jednej studzienki nie ma, bo została zasypana jakiś czas temu, ale była. A tak naprawdę chyba po prostu tu się zrobi kolejna inwestycja lasu, więc nic tak naprawdę tajnego i niebezpiecznego nie jest. Wszystko, żeby regulować tą naszą wodę w lesie. Ale mówię, taka ciekawostka. Kto chce zobaczyć pusty czwarty staw, niezwiązany z kompleksem Riese, ale na nim się znajdujący, to zapraszam i można się przyjrzeć. Chociaż proszę uważać, bo to jest plac budowy, więc trzeba zachować ostrożność i w pewne miejsca nie wchodzić.